Niby czyta gazetę, wiesz, mhm. Nawet kawę nie zamówił, to jest, mówię ci, szpicel. Mhm. Tam głębiej, tak, o, tak, tak.
Co pani wyprawia? Proszę otworzyć.
Nie będziesz już za mną łaził. To wy nie jesteście z policji? Ja nie, nie, nie jestem obserwowana? Faceci to, to, to jest zło.
Pani Jolu.
Co? Ciężko się słucha takiej prawdy, prawda? Jak się jest jeszcze przedstawicielem tego podłego gatunku. Uwierz mi, dziecko, pasożyty.
Przepraszam
Won mi stąd, tasiemcu! Tu się rozmawia. Proszę, proszę, proszę. Słuchaj, otóż musimy uciekać za granicę.
Co?
Tak, tak, tak. Posłuchaj, Sylwia zgłosiła się sama do więzienia. Czyli ona się złamała, wiesz, będzie z nimi współpracować.
Ale jak to?
Ja, to jak to? Ja ci tłumaczę, że ona będzie zeznawała przeciwko nam. To znaczy, że jako świadek koronny oczywiście zyska sobie nowe życie, ale my też zyskamy nowe życie, bo nas wsadzą do więzienia.
Ale co też ciocia opowiada, no?
Co opowiadam? No po prostu, że zamieni swoje, swoje piękne mieszkanko w tej kamienicy na jakąś podłą celę więzienną.
Ciocia się uspokoi! Sylwia nie będzie żadnym świadkiem koronnym, bo Sylwia nie zeznaje przeciwko mafii.
No, widzę, że interesik się kręci, brawo. Już nie tylko panią Paulinkę pani naciąga, ale też pozostałe tutaj <laughs> naiwne dziewczęta.
Każdy musi jakoś zarobić.
No ja wiem, ja wiem. Tylko może nie oszukując.
Ciszej. Chce mi pani zepsuć interes?
Nie. Ale mam pomysł, jak go udoskonalić.
Dwa lata temu rzucił panią chłopak.
No tak, to prawda.
A potem był jeszcze taki pan z wąsem.
Jej, to, to wszystko jest w, w mojej aurze?
Pana ślub był piękny, ale tam był pożar.
No teraz to mnie pani zaskoczyła. Pani z mojej aury takie rzeczy?
Że to był początek kłopotów w miłości. Pana kłopotów.
No to to jest prawda.
Sądzę, kochana, że uratowałyśmy małżeństwo. Pięknie wyglądasz.
Dziękuję.
Nawet może piękniej niż moja Laurunia w takim samym płaszczyku. Może przez te blond włosy.
Ale jak to? To Laura ma taki sam płaszcz?
Jak Laura zasnęła, ja weszłam na jej konto. Nie!
Ale to zna pani jej hasło?
No znam, że to rodzina to jest dla bezpieczeństwa, prawda? No i wiesz, co się stało? Nie było żadnego płaszcza.
Ale to może ona, nie wiem, gotówką zapłaciła.
Jaką gotówką? Taka brudna szklanka. Ona się brzydzi, rozumiesz, zarazku, ona się brzydzi dotykania pieniędzy.
Bo ja chyba wiem, gdzie Kuba trzyma hasła do swoich kont bankowych.
Co? Pan Kubuś zwrócił płaszcz.
Jak to zwrócił?
No, zwrócił. Te operacje na koncie pana Kubusia, no to jest podejrzana sprawa.
O co pani chodzi?
On ma kochankę.